Cześć widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku. E, pokażę wam, e, jak e, zrobimy takie otwarcie jakby e, nowej żabki, nowego wieżowca też. E, pokażę wam, jak ta żabka tam od wewnątrz wygląda i będziemy dalej budować jakieś kolejne budynki. A tak, to chodź tu. Mamy tu już zaplanowane otwarcie na dzisiaj. No to to, no to co? trzy, dwa, jeden. Otwieramy to, proszę państwa. Super, jeszcze, jeszcze bardziej niszczę. Zapraszamy do środka. Jak widzicie, mamy tu już nawet koszyki na zakupy. Mamy jakieś hot dogi.
Ile?
Mamy
dziesięć złotych?
e, e, duży hot dog dziesięć złotych, średni siedem, a mały pięć. Mamy też taki mały magazyn. E, tu mamy różne takie produkty.
No. Fajnie nawet.
Chodź nawet zobacz tutaj. Zobacz,
Na parterze też jest za- żabka?
zobacz te.
Naprawdę?
<laughs> No co? Jakieś takie inne jeszcze jedzenie, słodycze. O!
A piwo będzie?
E, no, zobacz tutaj. Albo z drugiej strony jeszcze tu masz.
Lepiej nie pij, co to jest za napój?
Aha. Mamy, mamy różne czekolady.
<laughs>
O, jeszcze tutaj muszę otworzyć wejście. Tutaj jeszcze otworzę. No i jakby tutaj się później będzie na te... E, tu się będzie później e, przechodziło do góry do biur, które, które zrobimy może kiedyś. Teraz za bardzo mi się nie chce ich robić, bo to wiecie, osiem pięter to trochę jest, nie? Roboty. No ale w sumie to na parterze żabka taka, jaka miała być, jest gotowa. Niektóre półki są puste, bo właściwie już nie, wie-, nie wiedziałem, co tu jeszcze dać. Nie wiem, po co się se, se dajesz e, kosz zakupowy na głowę, ale okej. Mamy tu pełno różnych takich. Mamy nawet kole. E,
Czemu to jest taka jakaś bardziej zielona kola?
jak zielona.
Albo szara.
No taka szara, czarna. No nie było, nie było tu żadnego cza-, e, nie było żadnego takiego czarnego napoju.
Bruch.
To był najbardziej czarny.
Jak mam się tego napić?
To był najbardziej czarny, jaki widziałem.
Tego się napić?
Napój rozgrzewający. Nie polecam. Możemy sobie tutaj normalnie e, wejść jako sprzedawca, obs-, obsługiwać e, klientów.
Nie ma jednego.
Czego nie ma?
Nie ma jednego.
Czego?
Grzybek.
E, faktycznie grzybów nie dałem. Jakoś nie zauważyłem ich.
Nie ma grzybka.
Może tutaj je damy.
Albo damy tylko na te górne półki jakby.
Ile to jest pięter w ogóle?
Osiem jest.
To siedem, bo chyba, nie wiem, na dach to jest jakiś.
No normalnie masz przecież opisane. Tu mamy parter na przykład. I tu mamy pierwsze piętro. No i tak kolejne. Trzecie, czwarte, pio...
Uj. Co?
Co to ma być? Po co tu kasę rozstawiłeś?
Zgubiłem.
Zgubiłeś, właśnie widzę. Osiem pięter jest. Tu mamy piąte, szóste, siódme, ósme, no i jakby taki dach. A i jeszcze najważniejsza rzecz każdej budowli. Trzeba zrobić, słuchaj, trzeba zrobić chrzest. Będę skakał i ciekawe, czy mi się uda. Gotowy?
A, bruk.
Będę skakał. Trzy.
A co ty, Adam Małysz?
No nie, trzeba ka- każdy wieżowiec musi przejść chrzest. Będę skakał. Uważaj. Gotowy? Trzy, dwa, jeden, lecę, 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 lecę. No, a no, moje umiejętności są słabe. Aż do skutku, aż się uda.
To włącz mi game moda też. Wyłącz, znaczy się.
Masz. I co?
Dobra, skaczę. A.
Ojoj. Teraz jeszcze ja, uwaga!
Jeszcze raz.
Mamy to! No to co, przejdziemy, słuchajcie, teraz widzowie do budowania. E, Antexo dzisiaj będzie sobie budował jakiś e, dworzec kolejowy. A ja chyba wezmę, wezmę się za ten ratusz. Będzie taki duży. Fontannę na razie zrobiłem takie jakieś ściany.
Ej. Okej, ten.
No, o co chodzi?
No nie mogę
Co nie możesz?
budować.
A, już.
Gdzie mogę zbudować ten dworzec?
E, już ci pokazuję. Jakby wiesz, jak tu mamy tego McDonalda, nie?
Mhm.
To tak jakby mm, tutaj się zaczynał, ale wiesz co, ja ci jeszcze drogę tylko przedłużę, czekaj. Zrobimy to szybko. E, więc tak, pokażę ci, jak używać jakby World Edita, kiedy go nie ma w powietrze. I się już usunęło. Mogę teraz na szybko jeszcze zrobić chodnik. Jeśli tego odcinka z kreatywnych komend do budowania w Minecraft jeszcze nie widzieliście, to wam się wyświetli na końcu, na końcu filmu wam się wyświetli link do tego filmu. Możecie go zobaczyć, bo te komendy naprawdę ułatwią wam budowanie w Minecrafcie. Przejazd kolejowy będzie tutaj.
Dobra. Na razie postawię to jakoś byle jak, żeby to zaznaczyć, że z- zakaz przejazdu.
Więc tak, jeżeli na przykład załóżmy, że tu będą te tory szły, to na przykład mniej więcej w tym miejscu musiałyby być te tory jakoś. Mam ci ten teren usunąć?
No możesz.
Naprawdę?
No.
A to czekaj, ja ci włączę.
O.
Okej.
Lubię takie rzeczy się bawić.
Dobra, tu masz taki wzornik torów przykładowych, e, a ja tam idę e, budować ten mm, ratusz. Zróbmy najpierw jakieś takie...
Nie pytam.
E, zróbmy jakieś ściany na początku.
Filary muszą być duże i potężne.
Tu może damy jeszcze tak. Dobra. Keep. Okej.
Tutaj postawię sobie bloki tymczasowe. Mi się wydaje, że ten dworzec kolejowy trzeba zrobić większy.
Znaczy też, znaczy wiesz, też nie przesadzaj.
No nie wiem. <laughs>
Dobra, ściany gotowe. To teraz jeszcze musimy zrobić e, jakiś taki ładny środeczek.
Ten dworzec mi się wydaje, że wyjdzie ładny, ale długo mi na nim zajmie.
Spoko, my mamy całą wieczność.
A tu zniszczymy. Zabudujemy. Ten, ten dach będę długo robić, naprawdę.
Nic nie szkodzi.
Szkodzi czasu.
Ja teraz sobie już po prostu ustawiłem taki harmonogram, że publikuję jeden short w tygodniu w czwartek o piętnastej i jeden film w tygodniu w niedzielę o piętnastej.
Ja właśnie się zastanawiam, jak to wszystko podzielić. Ja bym chciał kiedyś bić srebrny przycisk i go sobie podwie- powiesić, na przykład z drzwiami albo gdzieś, nie wiem, na ścianie.
Mm. Ja na razie, ja na razie czekam na sto subskrypcji.
Mam prośbę.
No.
Zrobisz mi tutaj andezyt?
Idę. Gdzie chcesz?
Na tym wolnym polu tutaj.
Okej.
Andezyt.
Okej, spoko.
I najlepiej jakby się dało też ten bruk dać <laughs> do końca.
Gdzie chcesz?
Chociaż... No tutaj, żeby ten bruk dać do końca.
Na całej długości, tak?
No cały ten tutaj kwadrat, że tak powiem.
Powiem ci, że to będzie mega duże i ty nie musiałeś tego aż tak pod sam chodnik <laughs> robić, ale okej. Jesteś ambitny.
Dam radę. Ciekawe. O, dzięki.
Zrobione.
Dobra, mamy mniej więcej zarys tego, że tak powiem, naszego ten, e, dworca.
Tylko pamiętaj jeszcze ściany. Jakieś kasy, kasy biletowe, coś w tym stylu.
No. No to też dużo zajmie.
Okej. Okay. Pierwsze piętro skończone.
Pyk, pyk i pyk.
Wiesz, co jest najśmieszniejsze? Że jak ty te pyk pyk mówiłeś, to ja w tym samym czasie idealnie umieszczałem te światła.
Aha, X D.
Chociaż wiesz, co ja bym zrobił?
Boję się.
Pokażę ci to na takiej e, mini makiecie. Zobacz, jak masz ten niby swój e, dworzec, nie? I załóżmy, że, że te tory będą jakoś tutaj.
No.
Nie?
No.
I na przykład e, od tej stacji tutaj można zrobić ten peron jeden, a i tutaj na przykład tu z boku jakoś można zrobić jakieś takie schodki, taki mostek nad torami e, na drugi ten, e, na drugi peron. Zamiast pod będzie nad.
No dobra.
To jest dobry pomysł, nie?
No.
Ej, ale ładna makieta, nie?
No, <laughs> X D.
A wiesz, o co mi chodzi?
No, mniej więcej.
No. Teraz, gdzie by te okna zrobić?
Powiem szczerze, ja żadnych planów nie miałem na ten dworzec.
I po prostu robisz to na żywioł, tak?
No. Chociaż jak zawsze, ale no. <laughs>
Ej, to będzie realistyczne.
Ale co?
Jakby nie wiem dlaczego, ale te tutaj te lampy, co są i dają ten taki cień tutaj, to zobacz, że to tutaj ta podłoga wygląda, jakby była zakurzona, jak w, jak w prawdziwym mieście.
No. No.
To może tu, tu damy białą. Tu.
Będzie to trochę śmiesznie wyglądać, ale nie trudno.
Okej, szyby, e, szyby skończone. Dobra, zrobimy to jakoś inaczej może.
Jeszcze jedna warstwa.
O, i wiem. I w tym ratuszu zrobię taką oto głębię. No i całkiem ładnie to będzie wyglądać.
Mogę zobaczyć tam do ciebie?
No pewnie, chodź tu.
Gdzie to jest? Aha, tu.
Koło tej cukierni.
No nawet taki bardziej nowoczesny ten ratusz.
No o to chodzi.
Bo za, zwykle ratusze są z drewna.
E tam z drewna.
Ha. Nie wiem, czy to było śmieszne, ale dla mnie tak.
Mm.
<laughs>
Albo czekaj, wiem. Użyję tych białych klap. Nowych, z nowego drzewa. E, tych, o. W końcu one są drewniane przecież. Okej.
Dobra. Teraz może takie schodki. Bruch. Jak to ci wygląda?
Mm. Powiem ci, że widzę, że myślisz. Wiem, że myślisz.
Co ty tak cicho jesteś?
Nie wiem, bo jakoś, bo okna buduję. Dobra.
Ej!
Okna chyba skończone.
Będzie trzeba skrócić dworzec, trudno.
Więc teraz jeszcze zrobimy jeszcze kolejne pięterko.
Co ty robisz?
E, no ściana, co?
Aha. Bo tam widzę jakiś koment używasz.
E, tak, używam, a co? No przecież ja takie, ja takie wypełniam.
No pana.
Przecież myślisz, że ja to robię ręcznie?
Tak.
No to jesteś w błędzie.
Myślisz, jak ja Anteksowice zrobiłem?
Bez komend.
No.
No, ale mamy dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty piąty. Trzeba korzystać, że mamy tak fajnie.
Bruch.
A mam ci coś pomóc?
Nie wiem.
Ten zakręt tak średnio trochę.
A tutaj to będzie jakby taka bocznica, tak? Na te pociągi, okej.
No. No czekaj, raz, dwa, na pięć kratek najlepiej.
Na pięć kratek chcesz?
Trzy, cztery. No. Bo tu jedna będzie pod schodami, ale też mogłaby być ze żwiru to.
Spoko. E, jakby wiesz. E, to tak będzie. I tak, to same tory zajmą, czte-, e, zajmą cztery kratki. Więc myślę, że żeby to było równo, gdzie ty jesteś?
Mm.
Więc myślę, że żeby to było równo, to damy jeszcze jeden bloczek tutaj. Ok?
Czemu?
No, żeby było bardziej równo.
Ale nie. Ale tutaj robimy po, po dwa chyba, po, że w sensie na cztery robimy chyba, nie?
O czym my mówimy?
Bo nie wiem, jeszcze no.
Bo jak to tak będzie, to same tory zajmują cztery kratki szerokości.
No.
To żeby było bardziej symetrycznie, to zrobimy tutaj e, żwir na sześć.
A dobra, to niech będzie.
Już ci pokażę. Czekaj, ja to zniszczę sam. Jakby wiesz, to będzie w ten sposób, nie?
No, kumam mniej więcej.
Kumasz już?
No. To zrobimy tutaj wagon P K P Intercity.
No możemy. I ostatnie okno. No. To teraz jeszcze tylko jakiś, sen-, jakiś sensowny dach. A gdyby jeszcze tu tak dołożyć? O, całkiem fajnie. Jeszcze tutaj dołożymy. A co tam? Na bogato. To ma być e, siedziba prezydenta miasta.
X D.
No tak.
Co, będą wybory prezydenckie?
A ja wiem. W tym mieście na razie przecież nikt, nikt nie mieszka. Ledwo budynki skończone. Ale ważne, że McDonald's jest. <laughs>
Ej, ale ładne to.
Ewentualnie mógłbym je zrobić z... O, łupkowe ceglane schody.
O kurde, ale to ma potencjał.
Albo... Idę, idę.
To jest za mocne. Te ozdoby są za mocne.
Nie no, słuchaj, to, to jest ładne. Ej, nie spodziewałem się, że ty umiesz budować, naprawdę. Zaskoczyłeś mnie. Dobra, robimy z tego łupku.
I zrobi się na przykład wejście po prostu tutaj na ten dworzec. No ten.
Coś ci się z internetem chyba psuje, bo coś przerywa. E, więc widzowie, jak widzicie, zbudowaliśmy w tym odcinku bardzo dużo. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. E, I mam nadzieję też, że zostawiliście już e, e, łapkę w górę i z- możecie też, i możecie też zostawić subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.
To ja mam głowę z piwa.
Do zobaczenia.